Mogłoby się wydawać, że stagnacja wywołana kwarantanną sprawi, że ilość pochłoniętych pozycji książkowych w Polsce znacznie wzrośnie, a rośnie chyba tylko irytacja na polityków z obu stron. Mam jednak nadzieję, że mieliście okazję zachwycić się jakimś tytułem, wpaść w zadumę czy zwyczajnie spędzić dzięki książce miło czas. Osobiście udało mi się trafić na kilka ciekawszych tomiszczy, o których Wam dzisiaj z chęcią opowiem. Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i dziś sobie podsumujemy pierwszą połowę 2020 roku. Oto MIDYEAR FREAK OUT Book Tag! Tak, moi drodzy, nie tylko Wy lubicie tego rodzaju filmy. Dla mnie jest to chwila na spojrzenie wstecz, utrwalenie sobie w pamięci obrazu dotychczas poznanych dzieł, jak i podjęcia decyzji dotyczących planów na kolejne 6 miesięcy. A jest w czym wybierać, no i jest. Ale nie wybiegajmy zbytnio do przodu. Pierwsza kategoria. Najlepsza do tej pory przeczytana książka. Pierwsze pytanie i od razu schody. Mam wrażenie, że żadna książka nie wpłynęła na mnie aż tak, żebym nie mógł przestać o niej od kilku miesięcy myśleć. Owszem, byłem bardzo mocno oczarowany pierwszymi dwoma tomami Achai. Niesamowicie podobało mi się powołanie Trójki Kinga czy istne Mistrzostwo Świata. Pan Światła Rogera Żelaznego. Jednak zawsze po którejś z tych pozycji przychodziła następna, która mnie zachwycała, przez co nie mam w pierwszej połowie tego roku wyraźnego faworyta. Po prostu udało mi się trafić na masę świetnych książek, które postaram się przypasować do poszczególnych kategorii. Dwójeczka. Najlepsza kontynuacja. I tu z czystym sumieniem dam Wśród gwiazd Brandona Sandersona. Autor zmienił w tym sequelu zupełnie kierunek powieści. Zmienił jej styl, co się w sumie rzadko w młodzieżówkach zdarza. Główna bohaterka, Spensa, wyraźnie dojrzała na przełomie tomów, a problemy, które targają jej wnętrzem, są znacznie większe i bardziej przytłaczające od tych, które znała na Detritusie. Myślę, że warto czytać i przede wszystkim tworzyć takie książki, które pokazują, że można poruszać istotne dla społeczeństwa tematy, przy okazji nie robiąc gówno burzy na pół globu, a jednocześnie poznawać zapierającą dech w piersiach historię science fiction. Pytanie trzecie. Premiera tegoroczna, której jeszcze nie przeczytałem, ale o tyle, tyle mi brakuje.
Sybirpunk. Bestialsko odkładany i przesuwany w kolejce ze względu na inne tegoroczne nowości. Ale premiera drugiej części, swoją drogą obie ukazały się w 2020 roku, zmotywowała mnie do czytania i już powoli kończę pierwszą z przygód Chudego od Michała Gołkowskiego. Po przeczytaniu Sybirpunka będę musiał zainteresować się grą, która powstała na kanwie pomysłu autora. Widziałem, że podręcznik z zasadami do Sybirpunk Ustawka jest do pobrania za darmo, albo w sumie jego jakaś wczesna wersja, a jeżeli ktoś chce, to do zabawy może dokupić figurki drukowane w 3D. Fajna sprawa, która umożliwia zyskać książce drugie życie. Swoją drogą, słyszeliście, że komornik od tego samego autora, Michała Gołkowskiego, ma zyskać wysokobudżetowe RPG w 2022 roku? Zaraz po sukcesie Wiedźmina III ogłoszono pracę nad grą w świecie inkwizytorskim Jacka Piekary, a teraz nadszedł czas na komornika. Nic tylko polskim autorom winszować i czytać. Czwóreczka. Najbardziej wyczekiwana premiera drugiej połowy roku. Mam wrażenie, że mówię o tym w każdym tagu czy Q&A. Rytmy wojny Brandona Sandersona. Mistrz kończy już ostatnią korektę. Dzisiaj czytałem, że zostało mu 20 tysięcy słów, więc powinno obyć się bez opóźnień i ostatnia część Archiwum Burzowego Światła powinna trafić na zagraniczne półki w październiku? Sam na pewno zaopatrzę się w anglojęzyczny egzemplarz, bo nie doczekam się tłumaczenia od maga, który pewnie będzie rozbite na dwie części. Kategoria piąta. Największe rozczarowanie tego roku. Tak jak powiedziałem, moi mili, w tym roku trafiam na same dobre książki. Chyba dzięki opatrzności uniknąłem jakiegokolwiek rozczarowania, ale żeby być szczerym, trochę mnie znudziło 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Czuć, że Juliusz Verne pisał dla innego odbiorcy. W książce przeważa ilość opisów, wymianek gatunków ryb rodem z leksykonów przyrodniczych itd., itd. Podkreślam, to nie jest rozczarowanie, do owej powieści sławnego pisarza jeszcze wrócę, ale musiałem sobie zrobić krótką przerwę. Szósteczka. Największe pozytywne zaskoczenie slash największa niespodzianka. Wiem, że zabrzmi to dziwnie z ust fana Gwiezdnych Wojen, ale Thrawn Timothy'ego Zahna. Po jednym z komentarzy postanowiłem zabrać się za tą nową trylogię tego zasłużonego dla kanonu autora i tak naprawdę dać mu drugą szansę. Oryginalny Wielki Admirał z Dziedzica Imperium bardzo mi nie podpasował, przez to trochę się obraziłem na książki z tego uniwersum, a tu proszę. Nowa odsłona okazująca genezę tego, jak His dochodził do swojej pozycji, wciągnęła mnie i zostawiła z poczuciem.
To jest wielki strateg, na jakiego czekałem. I tu uwaga dla wszystkich, którzy chcieliby spróbować tego skrawka literatury, a za bardzo nie mają jak. Cały czas dostępna jest za darmo usługa Empik Premium, a dzięki niej w aplikacji Empik Go macie dostępne chyba wszystkie powieści ze świata Star Wars, które ukazały się pod skrzydłami Uroborosa. Nic tylko korzystać. Siódemeczka. Nowy ulubiony autor. I skoro przy tej apce jesteśmy, Aleksandra Janusz. No kurczę, to nazwisko kiedyś obiło mi się o uszy dzięki fandomowi, ale nie miałem okazji sprawdzić jej twórczości. Zaś podczas szukania powieści do słuchania na Empik Go trafiłem na asystenta czarodziejki tej właśnie autorki. Aleksandra Janusz tą serią przypomniała mi, za co kocham polską fantastykę. Świetna książka przygodowa, prowadzona wielowątkowo, w której jest intryga, tajemnica, miłość, magia i smoki. Niestety, seria znikła z wersji premium, jest jednak do przesłuchania w abonamencie i szczerze Wam powiem, wykupię go na miesiąc tylko dla jednej książki. Ostatniej części, której nie zdążyłem jeszcze przesłuchać, a Kroniki Rozdartego Świata to <laughs> czyste złoto. Pytanie ósme. Nowy fikcyjny crush. Jak zawsze, dla mnie coś takiego nie istnieje. Moim jedynym crushem w życiu jest Ola i mam nadzieję, że tak już zostanie do śmierci. Dziewiąte. Nowy ulubiony bohater. Na pewno nie jest to nowa dla mnie postać, ale w tym roku czuję się specjalnie z nim związany, jak i z serią, z której pochodzi. Portgas the Ace z One Piece'a. Samej postaci płomiennej pięści w tych niemal 60 tomach dużo nie było, ale każdorazowe jego pojawienie się wywoływało we mnie ciary. Do tego stopnia lubiłem tego bohatera, że w liceum zastanawiałem się, czy go sobie nie wytatuować na żebrach, gdyż na pewno będzie on tam kozacko wyglądał. A ostatnie tomy, no nie będę nikomu spoilerował historii, gdyż zdecydowanie warto ją poznać. A dzięki wysiłkom czytelników JPF zdecydował się wydawać serię osłonkowych w trybie półtora miesięcznym. Także idealna okazja do nadrabiania. Dziesiątka. Książka, która doprowadziła Cię do płaczu. No nie będę Was oszukiwał. W tym roku książki nie sprawiły, że oczy mi się zaszkliły. Zrobił to wymieniony w punkcie wyżej Ace. W ostatnich tomach jego wątek wywołał we mnie masę emocji związanych między innymi z więzią pomiędzy braćmi, czy też z więzią pomiędzy ojcem a synem. Dużo osób na pewno mi nie uwierzy, ale w One Piece pod pierzyną przygód przemycona jest masa pięknych wartości, wzruszających momentów i niesamowitych nadziei. Warto jest więc być otwartym na świat i czerpać również od tego mniejszego brata książki, od komiksu.
Jedenastka. Książka, która doprowadziła Cię do śmiechu. Nomen omen Marty Kisiel. Bardzo przyjemna książka o trzech Mojrach, niezdarnej rudej księgarce i o Wrocławiu w roli głównej. Nie jest chyba nowością, że książki autorki doprowadzają nie tylko do spontanicznych uniesień kącików naszych ust, ale również wzmagają chęć odkrywania opisanych przez nią miejsc. Także czytacie na własną odpowiedzialność. Pytanie 12. Najładniejsza okładka, która zasiliła Twoje półki w tym roku. <clears throat> I tu znowu pojawia się Michał Gołkowski ze swoim chudym. Wiecie, że jest koszulka od Steelhoga z tym zupgrade'owanym Słowianinem? Gdyby nie była czarna, a niebiesko-czerwona, brałbym. Kurczę, czemu mi nikt nie płaci za te wszystkie polecajki? Ale wracając do okładki. Dark Crayon jest absolutnym mistrzem i nikt mi nie wmówi, że ktoś obecnie w Polsce projektuje ładniejsze grafiki. Pułapka Tesli – cudo. Seria Artefakty – mistrzostwo. Sybirpunk – dzieło sztuki. Ale również zjawiskowo prezentuje się piąty tom Żniwiarzy, który otrzymałem od czwartej strony. Może to taka motywacja do poznania serii. Ktoś czytał? Ktoś coś wie? Jeśli tak, to proszę o opinię. Ostatnie 13. Jaką książkę musisz skończyć do końca tego roku? Coś, co już rozpocząłem, ale w sumie trzymałem na urlop, który dzisiaj rozpoczynam. Smok odrodzony. Serial na podstawie książek Jordana zbliża się do nas raczej małymi krokami, lecz sama historia jest teraz na nowo dostępna w Polsce dzięki Zyskowi i naprawdę warta poznania. Jeśli ktoś szuka naprawdę dobrej fantastyki, to bierzcie w ciemno cykl Koła Czasu. To jest trzeci tom, a recenzję pierwszego i drugiego, pierwszy to jest Oko Świata, drugi to jest Polowanie na Róg, macie na kanale. Jordan wolno rozwija fabułę w swoich książkach, ale jak już dojdzie do akcji, światowy poziom snucia historii. Coś nieporównywalnego i zdecydowanie zasługującego na pamięć w zbiorowej świadomości czytelników na całym świecie. I to byłoby wszystko, moi drodzy. Jakie są Wasze typy do poszczególnych kategorii? Dajcie mi znać w komentarzach, a ja pakuję się nad morze. Tak, mieszkam nad morzem i jadę na urlop. Nad morze. A kto mi zabroni? Dobrego tygodnia wszystkim.